Turbo Kozak.
Rzadko, bo rzadko, ale jednak zdarzały się odcinki, szanowni państwo, w Turbokozaku, w których nasz najlepszy bramkarz, jedyny, ale najlepszy, nie radził sobie z mniej utytułowanymi zawodnikami. Co będzie dzisiaj, nie wiem, bo naprzeciwko niego stanie zawodnik Jagiellonii Białystok, Afimico Pululu, król strzelców Ligi Konferencji z ubiegłego sezonu. Bonjour, yy, good morning, dzień dobry, Afimico.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy ty, Grzegorz, afraid yy, mister Pululu?
Umiarkowanie, ale byłem kiedyś na konferencji.
A czy mister Pululu afraid our goalkeeper?
I hope no. You will count.
Five seconds? Yes, I will count. Mogę liczyć, a co? Pewnie, że mogę liczyć. pięć sekund ma Afimi i ready?
Ready. Idziemy.
Powodzenia.
Dziękuję.
Jeden, dwa, trzy.
Ah!
Przed czasem, przed czasem.
A wolno przed czasem można?
Można, można?
Goal!
Afi, what do you prefer? Penalty or one on one?
Penalty is better. This is, when you are close to him, is...
Dobre informacje, może drugą obronisz. Jeden, dwa, trzy.
Goal!
Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej.
Dodatkowy punkt za czas?
Better than Abramowicz?
Yes, yes. <laughs>
Nie wychodzę teraz.
I bardzo dobrze.
I mam nadzieję, że Afimico też nie wyjdzie.
Dwa, trzy, cztery.
Goal!
Grzegorz, pytanie od abonentów. Po co wpadłeś do Białegostoku?
Poznać Afimico, wspaniały człowiek.
Easy, Afi, yeah?
Turbokozak. I'm coming.
Afi pochodzi z rejonów, gdzie jest ciepło. Jak jest y, szalik in French?
Écharpe.
A?
Écharpe.
A szaf.
How much penalty I have?
What?
How much?
One, only one.
Only one!
No pewnie, Afi.
I am uh, here, huh?
Jest.
Go.
And I'm here. Co powiedział po francusku? Co powiedział?
La course.
Okay, you here?
Nie.
Good. Okay.
O ja pierdolę.
Dobrze mówi.
Okay.
Jest save!
Finally!
I po to wpadłem do Białegostoku.
We need only spectacular goals.
Let's go.
Please!
Nie wszyscy. Ło!
No, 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 Afi!
A nie było spalonego?
No offside, no offside.
No offside. Back, back.
Grzegorz, czy ty widzisz, jaki obwód uda ma Afi?
Nie słyszę, ale myślę, że mi się uda.
Ja myślę, że nie.
Super!
Aj, aj, aj.
Co dwie głowy, to nie jedna. No brawo, Afi, brawo.
Obwód głowy jednak też spory.
Turbokozak.
Turbokozak! Dawaj!
Ostatnia próba, ty możesz wybrać. Maszyna albo ja.
Ty!
Możesz, ale nie musisz.
Dziękuję ci bardzo.
Dobra piła!
Dobra piła?
Idziemy!
Dla ciebie tylko dobra piła. Patrz, Grzesiu.
Ale piła nie była zła.
You are staying at uh, Białystok more than two years. What's your feeling about this town and uh, this club at the moment?
So first of all, I would say it was a big surprise when I came here because in the beginning I never heard something about Poland, just about Warsaw.
Yeah.
And then I came Białystok, really the respect what they show and also the passion. Like when you go, go to the stadium, how the fans is behind you, even when you lose, they are all the time positive, your good energy. This is something, something big really, and something what I respect a lot. And they push all the time, so this was a big surprise.
Polish language is good?
Uh, nie.
Nie. A coś umiesz powiedzieć więcej niż nie?
I, I, I try to learn it, but is
Your favorite uh, Polish uh, sentence or words?
I say all the time, jak się masz?
Who's better, free kicker? Afi or Wdowik?
Dovik, Dovik, I need to, I need to say.
No ale on popratywał Wdowika, więc proszę.
But maybe I will show him today that I have maybe chance to shoot.
Yes!
Śmiało może nie strzelić.
Dova is for you.
O! Aaaa! Wdowik niezagrożony, na razie. Maybe second it's for Imaz.
Jesus, I try for you this one. Let's go.
Ah!
First try for who?
For the coach that he can see that I can also shoot free kick.
Yes, better than Wdowik sometimes.
Yes, exactly.
Otóż to. Panie trenerze, pan patrzy. Afi, nie mam dobrych wiadomości. Wdowik będzie free kicki robił. Afi nie.
Nie, nie ma sens.
Głowa, noga czy klata?
No, no, no.
Okej, okej, noga. Ani nie głowa, ani nie klata, ani nie noga, kolanko.
Bene. Not bad, not bad.
How is French? Kolanko?
Genou!
No to niech będzie mało żenująco.
Oh!
Zostanie.
Putain! Oh my God! What?
ten or twenty?
Uh, in the middle.
In the middle.
fifteen.
Yes, yes, fifteen, dokładnie. Rozumiem, Grzegorzu, że Afi wybrał strzały w poprzeczkę.
Prawie może od poprzeczki wpaść.
O, wtedy bonus. O, jak Wdowik.
Tak. Brawo.
Afi, free kick Wdowik, kornery ty.
Tak.
Poddajecie się? Nie, nie, spokojnie. Wiem, Grzegorz, że masz jakieś porównanie do francuskiego jedzenia.
Ha! Bardzo dobrze. French croissant. Oui.
Un croissant.
Jak to mówił Prejuce Nakoulma?
Un croissant.
Croissant chaud!
Jak mówił Prejuce Nakoulma, będę go zjadł. Gaborku, czy to prawda, że wasz duet ma przygotowany podczas trzeciej próby tak zwany showtime?
Oui, oui. Violon commandation.
Exactement.
Wow! Wow!
Tak, to chyba to. Prawdopodobnie to. Tak znaczy, że, że mamy to. Będziemy jeździli po całej Francji i Podlasiu.
dwadzieścia punktów!
Dziękuję.
Teraz nie croissant, tylko stek.
Steak.
Tak.
Idziemy.
Kwisty, kwisty.
Idziemy.
Pan Grzegorz! Patrz, co się dzieje, no!
Gol!
No piękny gol! Piękny!
Steak, kurwa!
Tak!
To właściwie bułka z masłem, petit déjeuner.
Petit déjeuner.
A propos Grzegorz Petit Déjeuner i pani Afi, to my mamy Petit Bramka. Petit Bramka razy dwa punkty.
Okej, idziemy.
Warto dostrzec.
Aaaa! Ale znowu stek. Grzesiu, skoro ty jesteś taki biegły z jedzeniem w ogóle po francusku i tak dalej, to jak jest śniadanie po francusku?
Ja nawet nie pamiętam, co jadłem na śniadanie, a co dopiero jak jest. Jest dobrze pewnie.
Śniadanie?
Śniadanie? Déjeuner.
Déjeuner, Grzegorz, no! Wyciągasz petit i masz śniadanie.
Idziemy.
A teraz zobaczysz deser.
Jak ta kolej.
Patrz, Grzegorz. To jest! To jest! To! Cholera jasna!
Ajajaj. And you are not in the goal.
No, no, I've got a very nice view.
Nie, Grzegorz, a zróbmy tak. If Grzegorz to goal, if you score, ten point bonus.
twenty.
Of course, my friend. Grzegorz, zapraszam. Liczymy three, two, one. Rusza. Un, deux, quatre, szybciej.
Trois, cinq, six, sept,
Cztery, nineteen, twenty, go!
twenty!
Faulują!
Troszkę faulują. Pazernie, panie Pululu. Pazernie. Puść to! Grzegorz, nie rób mu tego!
I to mogę zadać jeszcze, żeby strzelił raz. Ja bym dał ekstra punkt za bardzo celny strzał. Widać, że się podoba konkurencja.
It's very simple, Afi. Goalkeeper, so good. No goalkeeper, fifty points for you.
Okay, thank you.
Białystok nie wie, czy Afi ma prawą nogę. Ale się dowie. Right foot, Afi. Good.
Jesus Christ.
A, a teraz co założymy na prawą nogę? Normal shoes, good.
Yeah, stop.
And, a w co? A w co? Tak!
Afi ready?
No, can I let me try something others.
Oh my goodness, okej.
Look, look.
Grzegorz, nie wiem, co to będzie.
Nie wiem też.
Trois, quatre.
On już żongluje. On już żongluje. O! No Afi.
Nietypowy rzut karny.
No taki made in U S A.
To prawda.
Made in Democratic Congo.
Tak.
Grzegorz, nie od dziś wiemy, że żonglerka po angielsku to juggling, a po francusku in French jongle.
Jongler.
Czyli już wiemy, skąd Grzegorz jest żonglerka, z jakiego języka?
Z angielskiego prawdopodobnie.
Brawo! Ale żongle!
Putain.
Grzegorz, czy mogę cię wynająć, żeby to policzyć?
Tak, wyniki podamy wkrótce.
Turbokozak, good fun for you.
Yes, good fun, really good fun. I like it.
Me better than goalkeeper?
Um, yeah, sorry.
Goalkeeper better. A, a lot of?
Yeah, sorry. He have better technique.
A, ale że, że, że piłkarsko, ale ja, ja y, better guy.
Yes.
Przepięknie pisze, przepięknie. Very beautiful.
Thank you, thank you.
Very beautiful. Widać, że do szkoły Pululu nasz kolega chodził. Afimico, tutaj zawsze na koniec programu e, ludzie nie Polacy mówią po polsku. Tylko, tylko polski język tutaj teraz. Ty musisz się pożegnać w języku polskim. Bo ja po francusku na przykład też umiem. E, e, Je suis Bartek. E, nie, nie, nie.
Okay.
Przepraszam. Je suis polonais, je m'appelle Bartek, e, j'habite à Varsovie, e, e, je voudrais acheter bien. I jeszcze bardzo umiem ten, ten, je prends la douche.
Yeah. <laughs>
Czyli biorę prysznic. A teraz Afi po polsku.
Po polsku.
Tak.
E, cześć panowie
I panie.
i panie. Ja mam e, Afimico Pululu. Ja mam dwadzieścia sześć lat.
dwadzieścia sześć lat.
Tak.
Mam żonę. Żona jest? Jest żona? Żona?
No, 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 no.
Nie ma żony.
Nie ma żony, no, nie.
Nie ma żony.
Nie ma.
A Afi by chciał mieć żonę from Poland?
E, nie wiem.
Nie wiem. Ale może być.
I don't know.
Tak.
<laughs>
No i jeszcze i na sam koniec, dwadzieścia sześć lat.
e,
U, ulubione polskie danie. Am, am.
am, am. E, pierogi.
Pierogi.
Pierogi. E, Ja mam francuski? Francuski?
Francuski paszport.
Tak, in Angola i Kongo.
Angola, Kongo też tam bywał, oczywiście.
Dobra. E,
I repeat, i jak skończy mi się kontrakt z Jagiellonią,
jeśli kończy <laughs> kontakt Jagiellonią, to się górze, dożywotnio.
to go przedłużę dożywotnio i będę miał z Białegostoku żonę.
I będę miał, e, this is too difficult.
Z Białegostoku żonę.
Białegostoku, żonę, to mówi nie ma.
To mówiłem ja. Afi Pululu.
Afi Pululu.
Do widzenia
Do widzenia, panowie i panie.
i panie.
<laughs>